I tutaj mamy jakby spójność z działaniami, które podjęliśmy wcześniej, czyli z przejęciem od pana profesora Bątały serwisu pstrągowego. Do wszystkich Państwa zostały rozesłane ankiety, wysyłaliśmy też pisma informujące o tym. Zmieniliśmy troszeczkę podejście. Liczymy produkcję tak naprawdę na podstawie wysokości sprzedanych pasz. I tutaj jest apel przede wszystkim do sprzedawców pasz, żeby współpracowali z nami przy tym systemie, bo musimy przedstawić tak naprawdę potencjał, którym dysponujemy, bo to jest też klucz wyjściowy do podziału pieniędzy. We wspomnianym już wcześniej rankingu FIAP-u, gdzie Polska jest mimo wszystko na trzecim miejscu za Turcją i Włochami, produkcja pstrąga za 2011 rok jest wskazana na 14 tysięcy ton, co jest wynikiem szacunku Andrzeja Lipskiego, który i tak nie wynikał z RRW, ponieważ z RRW wynikało, zdaje się, 6 tysięcy ton. Natomiast to było RRW plus troszeczkę ostatnia praca pana profesora Bątały, to zostało w jakiś sposób niejasny dla nas uśrednione i pojawiła się cyfra 14 tysięcy ton. Pobieżnie nie pamiętam dokładnie, jakie były cyfry w 2011, natomiast no, po sprzedaży pasz mniej więcej wiemy, że to przynajmniej powinno być 3-4 tysiące ton więcej. Za zeszły rok oficjalne statystyki wskazują produkcję na poziomie 15 tysięcy ton. Znowu to jest jakiś szacunek, który nie wynika z RRW, tylko to jest jakieś doszacowanie, nie wiadomo na jakiej zasadzie. Natomiast my już dzisiaj wiemy, czekamy jeszcze na spływ ankiet, natomiast z dzisiejszych ankiet wynika średni współczynnik roczny na poziomie 1,15. Jeżeli on by się utrzymał na tym poziomie, no to przy sprzedaży paszy, jakie mamy zadeklarowany i częściowo doszacowany ze strony producentów, ta produkcja za zeszły rok wyniesie około 17,5 tysiąca do 18 tysięcy ton. Będziemy podawać widełki, ponieważ nasza ankieta zakłada zastosowanie pewnych metod statystycznych, z których wyjdzie pewne odchylenie standardowe, czyli z góry będziemy wiedzieć, jaki jest potencjalny błąd plus minus. Czyli jak ktoś będzie chciał przeszacować naszą branżę, może wziąć sobie górne widełki, jak ktoś będzie koniecznie chciał umniejszyć naszą rolę, będzie mógł sobie wziąć tą mniejszą produkcję. Także myślę, że ze 17,5 tysiąca do 17 tysięcy ton to jest dzisiejsza, znaczy produkcja za 2012 rok. Do tego dojdą jeszcze dane sprzedaży, ponieważ to będzie produkcja netto, faktycznie wyprodukowana, wynikająca ze zużycia pasz. Do tego dojdzie jeszcze analiza w stosunku do stanów na początek i na koniec roku, co nam da tak naprawdę wprowadzenie na rynek, czyli sprzedaż. Jeszcze nie wiem, jakie te ilości będą, ponieważ potrzebujemy pozostałych ankiet, żeby te dane policzyć i doszacować, jeżeli ankiety będą niepełne. To jeśli chodzi o potencjał ten w produkcji już wyprodukowanej. Druga teza, która się pojawia w tym punkcie, jest taka, że mimo wszystko nasz potencjał produkcyjny jest nieco wyższy. To jest naturalna kolej rzeczy, bo pomijając fakt, że w okolicznościach ekonomicznych, z jakimi się zderzamy w ostatnich dwóch latach, raczej większość obiektów nie osiąga maksimum produkcji. Jako świadomą decyzję bądź wypadkową jakichś losowych zdarzeń typu choroby, typu warunki wodne, etc. Więc szacunkowo Wydaje się nam, że nasza branża ma potencjał w wyższej produkcji jakieś 20% w stosunku do tego, co jest osiągane. Również będziemy chcieli przeprowadzić ankietę w tej sprawie, taką bardzo uznaniową, bo to tak naprawdę jest Państwa odczucie, bo nikt przecież nie wie z kalkulatorem w ręku i jakie ma moce produkcyjne. Natomiast taką ankietę telefoniczną przeprowadzimy, w której zapytamy, jak Państwa zdaniem wygląda ta faktyczna moc produkcyjna w stosunku do faktycznej produkcji, którą osiągacie. I drugie pytanie, na ile procentowo będzie ta produkcja mogła wzrosnąć, jeżeli zastosujecie Państwo technologię, która nie wymaga budowy, czyli natlenianie, częściowe zwracanie wody i inne technologiczne modernizacje, które są szybkie do przeprowadzenia. Po co to robimy? Po to, żeby zasugerować, że w pierwszych latach wsparcia pierwsze konkursy powinny tak naprawdę dotyczyć właśnie tego wzrostu modernizacyjnego. Tak naprawdę pierwsze 2 lata wsparcia naszym zdaniem powinny dotyczyć konkursów, które są właśnie na urządzenia czy na modernizację istniejących obiektów, żeby szybko osiągnąć te moce produkcyjne, które są osiągalne tymi, powiedzmy, że małymi nakładami inwestycyjnymi, a dopiero w drugim, trzecim roku ustawić się na konkursy, które dotyczyły będą czy budowy nowych obiektów, czy rozbudowy istniejących o kolejne bloki stawów, czy hale z recyrkulatami. To też jest taki postulat po wdrażaniu tej dzisiejszej pomocy. Ja sobie zdaję sprawę, że każdy z nas, jeżeli decydowałby się na porządną inwestycję, to chciałby po pierwsze od początku do końca wiedzieć, na jakich zasadach będzie to wsparcie udzielane i tak naprawdę dopiero kiedy będziemy znali te warunki, dopiero wtedy zaczniemy przygotowywać inwestycje, czyli występować o pozwolenia wodnoprawne, etc., co często zajmuje około 2 lat. Taki podział pieniędzy i zasugerowanie, jak intensywnie te pieniądze muszą być postawione do dyspozycji branży, jest niezmiernie istotne, ponieważ nie potrafi zrobić tego administracja. Nie dziwmy się, bo oni nie znają realiów rynkowych i w efekcie możemy mieć taką sytuację, jaką mieliśmy w tym programie. Krótko mówiąc, pula pieniędzy, która była dostępna dla Polski na 6 lat, została podzielona przez 6, co nam dało roczną kwotę, którą powinniśmy wykorzystać. Zupełnie bez zastanowienia się, czy to wydatkowanie środków faktycznie będzie tak przebiegało. W efekcie mamy od 3 lat problem z tą zasadą M+2, czyli kraj polski ma kłopot z wydatkowaniem środków, które musimy w danym roku wydać. Dlatego na siłę szukamy inwestycji, czy działań, które nam dadzą wydatkowanie, a nie zastanawiamy się, czy jest to racjonalne wdrażanie. Jak temu zaradzić? Trzeba dać ministerstwu jasną informację, jak ta pomoc się powinna rozkładać. Czyli pierwsze 2 lata raczej mniejszy poziom, a na większe inwestycje możemy liczyć, myślę, że z drugim, trzecim rokiem. Nam też rynek wtedy odpowie, jak faktycznie ewoluuje ta sytuacja. I apel z mojej strony, szanowni państwo, odsyłajcie nam te ankiety albo udzielajcie nam nawet tych informacji telefonicznych. To jest niezmiernie ważne, dlatego że tak naprawdę to są tymi danymi tylko możemy się obronić, bo w przeciwnym razie, zakładając niechęć wobec nas, jeżeli chodzi o administrację, my nie mamy innej możliwości niż bronienia się danymi. Bo jeżeli administracja sięgnie do tego, co ma, czyli do RRW, które oficjalnie dzisiaj wiemy spływa na poziomie, spływ jest na poziomie 35%, jeżeli chodzi o hodowców pstrąga, no to nie dziwmy się później, że nasza branża dostaje mało pieniędzy, bo nas oficjalnie na papierach nie ma.
Oczywiście nasza statystyka, którą robimy sami, to jest nasza wewnętrzna statystyka i był na początku duży opór, zwłaszcza ze strony administracji, było trochę powątpiewano, czy my to faktycznie przeprowadzimy, czy nam się to uda i w ogóle czy te dane są rzetelne. Natomiast teraz widzę, że administracja bardzo chętnie po nie sięgnie, ponieważ już w Warszawie wiemy, że musimy pokazać potencjał, żeby zyskać więcej pieniędzy. Więc to troszeczkę jest tak, że my niby cały czas jesteśmy odsuwani, twierdzenie, administracja cały czas twierdzi, że nie jesteśmy potrzebni, a kiedy faktycznie przychodzi taka sytuacja, że te dane im są potrzebne, bardzo chętnie po nie sięgają. Więc jeszcze raz apel o przedstawianie tych danych. Paweł Rytel, który jest tutaj wymieniony, to jest kolega, który współpracuje z nami i z Agnieszką Bartusz przy pozyskiwaniu tych danych i opracowywaniu tej ankiety produkcyjnej. Punkt trzeci. Perspektywy rynkowej, promocja produktów rybnych. Ten dział poprowadzi Ania Pyć i Tomek Kulikowski. Ania Pyć głównie z racji tego, że zarządza kampanią Teraz Pstrąg i na bieżąco ma do czynienia z raportami rynkowymi. Wszyscy chyba sobie zdajemy sprawę, co się dzieje w tej chwili na polskim rynku. My nazwaliśmy to efektem dyskontów. Tak naprawdę otworzył się nam zupełnie nowy kanał sprzedaży ryby świeżej, który jest dla nas kapitalny z dwóch powodów. Po pierwsze, pstrąg, który był, powiedzmy, że dostępny elitarnie, bo dostępny jest tam, gdzie są hodowle, no i dostępny był w supermarketach, co było dla nas bardzo dużą bolączką, bo supermarkety, delikatnie mówiąc, nie dbały i nie dbają o jakość i czasami się zastanawialiśmy, czy zachęcając ludzi do kupowania pstrąga w supermarketach, bo siłą rzeczy każda promocja zachęca do kupowania ryby, czy nie robimy sobie sami krzywdy. Dyskonty pojawiły się same, nikt ich nie prosił o to, żeby pstrąg pojawił się u nich na półkach. Oni po prostu chcieli wejść w ryby, bo też nie czarujmy się, że zrobili to z dobroci serca. Ja myślę, że to są na tyle poważne firmy, które obserwują pewne trendy i ta strategia, o której wspomniałem, o tym, że Unia Europejska będzie promowała zmianę nawyków żywieniowych, takie rzeczy są śledzone przez szefów takich firm. I myślę, że stąd pomysł na wprowadzenie świeżej ryby w mapach, czyli w tych pudełkach ze zmodyfikowaną atmosferą, a pstrąg jest naturalnym wyborem, ponieważ poza łososiem jest to jedyna ryba, która ma potencjał dostępności przez cały rok i potencjał rozwojowy. I myślę, że też dyskonty wybrały tą rybę dlatego, że wiedzą, że tak jest. Natomiast nam otwiera się zupełnie nowa perspektywa. Oczywiście znam wszystkie głosy, że tak naprawdę dyskonty sprzedają niepolską rybę, ale proszę Państwa, nie sprzedają polskiej ryby, ponieważ jej nie ma. Oczywiście mówimy o odpowiedniej podaży, bo wiadomo, że firma, która dziennie musi dostarczyć kilkanaście ton produktu, nie będzie jeździła po obiektach i skupowała po 500 kilo, bo to jest problem. Natomiast jest to kapitalny potencjał, żeby się rozwinąć z tą produkcją. Drugie informacje, które też powinny być dla nas bardzo ciekawe, są takie, że to są oficjalne informacje. Biedronka, która jest dużym graczem na rynku mapów, dwa razy wycofała rybę, która pochodziła z Turcji.
To są nasze domniemania, że jedna partia prawdopodobnie dotyczyła ryby rozmrażanej, która po prostu w mapach się nie da zastosować. Ryba po rozmrożeniu w mapach tak paskudnie wygląda, że praktycznie ona się eliminuje sama. Natomiast dwie przetwórnie, przynajmniej dwie przetwórnie korzystają z transportu ryby świeżej z Turcji. Ta ryba jedzie 5 dni samochodami, z tego co wiemy. I ta ryba w miarę świeżo dojeżdżała, dopóki było zimno. Latem niestety zaczął się z tym problem i dzisiaj ci wszyscy potencjalni kupujący chętnie kupiliby tą rybę w Polsce. Oczywiście kupują rybę duńską, włoską, hiszpańską, ale też nie czarujmy się, ta ryba, ponieważ tam przestała się trochę sprzedawać ze względu na kryzys, ona i tak ma potencjał trafienia na polski rynek, więc prawda jest taka, że my skupujemy rybę z Europy. Oficjalne dane dotyczące sprzedaży będziemy mieli przed październikiem, ponieważ zleciliśmy w ramach kampanii Teraz Pstrąg badania rynkowe, specjalnie troszeczkę je przesuwając, tak żeby do września mieć dane sprzedażowe. Będziemy mieli sprzedaż od sierpnia 2012 do sierpnia 2013. Nie będę spekulował, jaka to będzie cyfra, ale ona będzie naprawdę zaskakująca. I to jest dla nas potencjał, to jest miejsce na rynku, które się zrobiło samo, wystarczy, że w to wskoczymy. Niestety żałujmy, że już dzisiaj nie mamy tych mocy produkcyjnych, bo myślę, że spokojnie moglibyśmy tą rybę tam sprzedawać. Niemniej to jest na pewno duży, duży element strategii. Ja słyszałem rozmowę Jacka z panem Zarimru, który zadał to pytanie, czy nam nie grozi przeinwestowanie. Myślę, że nie, bo dyskonty nie wycofają się z tego produktu tak szybko. Podam Państwu informację, która też jest oficjalnie podawana, że sam Lidl zainwestował 200 milionów złotych w promocję pstrąga. To dotyczy zarówno reklamy, jak i kosztów wycofania tych ryb, które są przeceniane, bo to też jest koszt marketingowy. Niemniej żadna firma nie decyduje się na tak dużą inwestycję w produkt, jeżeli miałaby zamiar wycofać się z niego po roku czy dwóch. Także myślę, że to już mamy zapewnione, ten rynek zbytu mamy zapewniony na ładnych parę lat. Oprócz Polski Lidl zaczął sprzedawać też pstrąga w mapie w Czechach i Słowacji, tam też podobno z sukcesem, czyli otwierają się nam jeszcze inne kraje, które potencjalnie mogą do tego rynku dołączyć, więc myślę, że naprawdę potencjał rozwojowy mamy ogromny. W tych perspektywach rynkowych też bardzo ważnym elementem jest coś, co ja już kiedyś na konferencji Państwu zajawkowałem. My powinniśmy naprawdę przestać patrzeć tylko na czubek własnego nosa i zastanawiać się, gdzie my jesteśmy też jako branża. Tomek Kulikowski przygotuje nam analizę rynku łososia, który jest bardzo bliskim nam rynkiem, to jest też ryba, który delikatnie mówiąc w porównaniu do naszego rynku, jeżeli chodzi o ceny, wygląda tak. Cena pstrąga wieloletnia jest dość prostą linią. Ona ma delikatne spadki czasami w okolicach lata, potem występuje pewne wyrównanie, podniesienie cen wiosną. To jest coś, z czym mamy do czynienia, każdy z nas się zastanowi. Właściwie w każdym roku są górki i dołki, ale one są stosunkowo niewielkie. Jeżeli wyznaczymy trend długoletni, jest to prawie linia prosta, która się troszeczkę zatrzymała w ostatnich dwóch latach, niemniej od lat 90. cały czas sukcesywnie rośnie. Natomiast cena łososia wygląda w ten sposób. To jest cena bardzo fluktuująca, ale nadal trend jest dość liniowy. Natomiast pokażemy Państwu, jak to wygląda w przypadku drobiu czy wieprzowiny. Tam tygodniowe rozkłady cen wyglądają tak.
Oczywiście sytuacja jest zazwyczaj taka, że tam, gdzie jest górka, kupują czy sprzedają handlarze, tam, gdzie jest dołek, sprzedają hodowcy, bo to jest tak rynek niestabilny, że tam tak naprawdę gra rynkowa jest bardzo brutalna i zazwyczaj hodowca jest na końcu. W naszym przypadku jesteśmy naprawdę na bardzo stabilnym cenowo rynku. Też chcemy pokazać, że w sytuacji, kiedy udałoby się rozkręcić sprzedaż średniego pstrąga czy dużego pstrąga, to też wpłynęłoby na brak konieczności pozbywania się ryby tej 350-gramowej, co zresztą już też wiemy, że ten problem, który kiedyś istniał, że z rybą przerośniętą nie było co zrobić, on właściwie dzisiaj nie istnieje. Corocznie występują braki ryby średniej, po tym dołku wiosennym brakuje ryby na łowiska, takie 500-600 gram właściwie co roku, to jest potencjał, którego nie wykorzystujemy. Również ten średni łosoś, który się sprzedaje w Polsce od czasu do czasu, a wynika to z tego, że Norwedzy muszą się pozbyć z różnych powodów ryby, która generalnie nie jest produktem pełnowartościowym. On również w Polsce rozkręcił rynek na specyficzny produkt, w którym też możemy łatwo wejść z dużym pstrągiem. Także ten potencjał rynkowy jest naprawdę, naprawdę duży. I również w tym punkcie przekażemy informację, która jest też bardzo ważna. Jeżeli chcemy rozwijać produkcję, musimy zapewnić środki na promocję. Kampania Teraz Pstrąg jest największą kampanią, którą udało się sfinansować z obecnego funduszu. Marcin? Sekundkę. Kampania Teraz Pstrąg jest największą kampanią, którą udało się sfinansować z funduszu PO Ryby 2007-2013. Niemniej ona w cudzysłowie kosztowała tylko 11 milionów.